Witam się, witam w kolejnym filmie, kochani, z serii ogrodniczej i dzisiaj Wam pokażę pozostałe rozsady. Tutaj mam rozsady bakłażana. Tak po kolei Wam będę zdawała raport. Jest tu inspekt, potem Wam jeszcze pokażę, jak ten inspekt wygląda. Rozsady bakłażana są przepiękne. Jestem zadowolona, ale jeszcze w szklarni mam większe okazy tych rozsad. Również rozsady papryki. Właśnie tutaj zechcę Wam pokazać pozostałe rozsady, czyli bakłażany, papryki, pewnie ogórki. Zobaczymy, co tam jeszcze. Tych, których nie pokazywałam, bo o arbuzach i o pomidorach dałam osobny odcinek. Mam nadzieję, że te odcinki już wleciały, a jak nie wleciały, to wlecą. Także nie wiem, w jakiej kolejności. Mam dwa rodzaje bakłażana. Papryka, tutaj mam paprykę ostrą, z mojej nic nie wyszło, była suszona w suszarce, więc chyba się nasiona zaparzyły, więc mam inne nasiona. Papryka słoniowa, nigdy jej nie miałam, zobaczymy, jaka będzie. Tutaj tak, tutaj mam te mniejsze hmm, egzemplarze selera, ale mniejsze to nie znaczy gorsze, bo te, które są w szklarni, te ładniejsze, to naprawdę są przepiękne. No nie wiem, czy aż tyle potrzebuję, no ale zostało mi, więc je też rozsadziłam. Tutaj mamy cebulę z sianki. Część cebuli sobie już posadziłam między truskawkami. Może Wam tutaj jeszcze ten dam jakiś raport na końcu, a jak nie, to kiedy indziej Wam to pokażę, bo już truskawki mam. Zwykła taka biała, nie biała, tylko taka zwykła cebula, bo jest i biała wysiewana chyba i czerwona. Ostre papryki, papryki, papryki. Tam macie arbuza, ale to o arbuzach już było. Tutaj papryki, to są mniejsze akurat egzemplarze papryk. W szklarni są o wiele większe. Nie wiem, czy aż tyle potrzebuję, ale na razie niech będą, bo jakby coś tam się zadziało z posadzoną sadzonką, to i tak, widzicie, jestem już w szklarni i tutaj mamy te właśnie duże egzemplarze papryk z pierwszego wysiewu. Nie wiem, pięć czy sześć sztuk mam. Zwykła czerwona papryka, zebrane gdzieś nasiona były chyba ze sklepu. Kilka nasion miałam kupnych. Nie wysiewałam tej już mojej brązowej, tylko takie tradycyjne papryki. Jak widzicie, bardzo ładnie rosną.
Mają takie większe doniczki, więc tutaj sobie fajnie dają radę. Tutaj te papryczki doniczkowe też można sobie na balkonie je uprawiać. One oczywiście u mnie będą w szklarni, pewnie część w gruncie. One są, wygląda, przypominają ostre, ale one są słodkie. Papryka pupila. Jeszcze mi się nasion zostało. Na pewno nasiona sobie też pozyskam. I tutaj są właśnie te najpiękniejsze egzemplarze bakłażana. Fiszki mi się tu pogubiły, nie wiem, którym to jest którym, bo jeden jest taki ciemny fiolet, a drugi jest paski. Ale mam nadzieję, że z wysadzeniami trafi, także trafi się kilka takich i takich. W tamtym roku miałam chyba dwa czy trzy krzaki i bardzo mi posmakowało to warzywko, owoc, nie wiem, warzywko, nie? I myślę sobie wysieję w tym roku. Jest jeszcze biała odmiana, ale na razie nie mam. Może w następnym roku się skuszę. I tak się prezentują, jak widzicie, większe egzemplarze papryczek. Ta już nawet, powiem Wam, kwitnąć zaczyna. Ona większa nie urośnie, ona taka jest. Może ciut, ciut, ciut. Codziennie trzeba podlewać, bo roślinom jest sucho. Wietrzę oczywiście na bieżąco, otwieram szklarnię i, i po prostu wietrzę. Właściwie tutaj to widzicie, jest jeszcze por. Por taki był biedny, biedny, ale mi się, widzę, nawet fajnie zebrał i ładnie rośnie. Też myślę, że już po piętnastym czy po dziesiątym, nie wiem kiedy będziemy mieli ten film, trafi do gruntu. To jest por wczesny, czternastego marca go wysiewałam i faktycznie został wyniesiony do szklarni i jest tutaj. Jestem zadowolona ogólnie, bo myślałam, że z niego nic nie będzie. Dosiewałam kolejny. I tutaj jest właśnie cebula czerwona. Jak widzicie, część cebuli jest zabrana, to ja ją po prostu dałam do, do gruntu już. Pierwszy dzień, drugi dzień podlewałam, a potem przyszedł deszcz i mam nadzieję, że się przyjmie. I jest jeszcze rozsada tego ładniejszego selera. Powiem Wam, nigdy w życiu mi się taki piękny seler nie udał. Oczywiście chłopcy tutaj szaleją, bo jakby nie. Na dworze. Słyszycie ich, ale wiadomo, jest ciepło, niech się dzieciaki wyszaleją. Także widzicie, jaki piękny. Może wyciągniemy sobie jedną tutaj sadzoneczkę, pokażę Wam, bo ja już patrzyłam z ciekawości. Zobaczcie, jaki piękny system korzeniowy. Jak pójdzie do gruntu, to ruszy z kopyta. Pietruszki nie wysiewam, bo u mnie coś nie wychodzi z pietruszką, także wiecie, jak to jest. Po co siać coś, co jakoś tak, wiecie, nie uprawiam. A seler też jest bardzo dobry, konserwowy, bo robiłam. I tutaj mam jeszcze takie rozsady jak ogórek długi, szklarniowy o nazwie Telegraf, kilka sztuk oczywiście do szklarni.
Pierwszy raz go będę miała, ciekawa jestem jego. Mam tutaj rozsady. Zdobyłam kilka ziaren takiej fasoli z orzełkiem i fasola, jeszcze gdzieś tutaj jest fasola z taka czarno-biała fasola. Też było kilka ziaren, mam nadzieję, że mi się rozmnoży. Tutaj jest kilka właśnie tych fasolek, jakieś jeszcze mm, resztki arbuzów powkładane. Tutaj chyba też z orzełkiem i kilka ogórków meksykańskich. Pierwszy raz będę to uprawiała, ogórek meksykański, także zobaczymy, jak to u mnie wyjdzie. Ciekawa jestem, taki mysi melon, mini arbuz. Kilka sztuk, bo ponoć to jest bardzo plenne. Nie wiem, czy w szklarni, czy w gruncie jeszcze to będzie posadzone. Wszystko się okaże. Na razie planu jakiegoś tam większego nie mam. Tutaj są moje ogórki, które były podkiełkowywane też na wacikach. Ogórków dosyć sporo. Po dwa, po trzy w jednym tym, w jednej komorze dałam tych ogórków, także widzicie, ogórki już mi też bardzo pięknie wzeszły. To są zwykłe ogórki gruntowe i powiem Wam, że z jednej paczki praktycznie tych ogórków i nawet całej paczki nie wykorzystałam tych ogórków. A nakupiłam tych paczek ogórków z pięć czy ileś, także jeszcze poleciało część na rozdanie i część jeszcze mi się pewnie na kolejny sezon zostało. Bardzo sobie chwalę ogórki z tego, z rozsady. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo chłopcy tutaj szaleją okrutnie i ćwierkają ptaki. O, nie wiem, czy słyszycie, bo na chwilę może przerwę. Słychać? Słychać. Szklarnia ma drzwi otwarte, także pewnie słychać. Też ogórki. Coś jeszcze, część arbuziaków tutaj. Jakieś mniejsze egzemplarze dali tutaj się znajdują. Jeszcze jakaś papryka jest tutaj. Jeszcze oprócz tych ogórków oczywiście jest ich więcej, ale jestem zadowolona ze wschodów. Tutaj mam tej pierwszej, z której nie widać, to jest fasola szparagowa. Tutaj jeszcze arbuzy, które mi tak praktycznie nie wykiełkowały. Coś się tutaj też zaczyna dziać. Tutaj mamy też ogórki. Kolejne. Tutaj mamy też te fasole.
Fasola z orzełkiem, fasola czarno-biała. Także widzicie, tam też ogóreczki takie, no zwykłe ogórki, po prostu ogórków zawsze sieję dużo, żeby w razie nawet coś to dosadzić. Po dwa, po trzy, takie wiecie, gniazdowo, lubię gniazdowo te ogórki sadzić. Kolejne ogórki, część włazi. Tutaj mam taką dynię o siwym kolorze, dynia Blue, Blue Hubbard czy jak. Możecie sobie, jeżeli się nie pomylę, sprawdzić. Też nie chciałam za dużo tej dyni. Zobaczę, jaka ta będzie. W tamtym roku miałam te żółte moje dynie, co nasiona dostałam od Ani. Powiem wam, że jakoś kubusia troszkę zrobiłam, jakoś nie miałam wykorzystać. Bardziej na ziarka. I tu kolejne ogórasy, ogórasy. Powiem wam, że dałam nowaciki praktycznie i po trzech dniach mi wzesz, wykiełkowały, puściły ładne kiełki, powkładałam do ziemi i jak widać ładnie rosną. One w ciągu dwóch dni normalnie podskoczą do góry, powiem wam, i tu tak. Z tego pierwszego, co wam pokazywałam jakiś czas temu, z pierwszego wysiewu już popikowałam tego kalafiora, jednak okazało się, że to jest kalafior. Kilka sztuk, tu mam wysiany bób na rozsady, jeszcze jest tego więcej w tych, jeszcze tych starych piaskownicach, tędy, tamtędy też postawione, te po dwa, trzy ziarenka bobu też się dobrze sprawdza. I tutaj jesteśmy już znowu przy inspekcie. Pokażę wam, jak on wygląda. Jest taki zwykły inspekt zbity z tych desek i przykryty oknami. Bardzo dobrze się u mnie sprawdza. U mnie jest chyba już trzeci z kolei po prostu rok. I fajnie tutaj rośliny się mają. Oczywiście pod roślinami mam styropian. I jak jest bardzo gorąco, to po prostu ściągam na bok te okna i rośliny się wietrzą. Bardzo dobrze mi tu rosną te roślinki w tym inspekcie. Oczywiście na noc są okrywane. Deski takie dwie średniej wysokości, zawsze można sobie dać też wyżej, jak rośliny są większe i się fajnie zmieszczą. Oczywiście to mam włókninę i mam folię, okrywam i takie tyczki obkładam w koło, żeby mi tego przykrycia nie zerwało. I jeszcze Wam coś ciekawego pokażę.
Wróciliśmy tutaj do szklarni. Jakiś czas temu tak z ciekawości chciałam zobaczyć, jak, jak przyrosły te bulwy i dzisiaj Wam pokażę taką na podstawie tej roślinki. Jest to dalia z nasion. Zobaczcie, jaka o, jakie ona ma piękne korzenie i ja zaraz y, troszkę tej ziemi obruszę, ewentualnie wypłuczę w wodzie. Wypłukałam tutaj to w wodzie, bo byłam bardzo ciekawa. Zobaczcie, jakie ona ma fajne przyrosty tych bulwek. Oczywiście miłością do dalii zaraziła mnie koleżanka Marta, serdecznie pozdrawiam i też zobacz, jak mi te dalie puściły bulwki. Jeden z takich większych egzemplarzy. Myślę, że na jesień będą nawet ładne karpy z tych dalii. Także jestem zadowolona, że dzięki Tobie też wysiałam sobie właśnie dalię z nasion, a nasion jeszcze mi dosyć sporo zostało. Oczywiście zaraz wsadzę z powrotem, bo będę dopiero po dwudziestym wsadzała do ogródka te dalie, bo jednak się boję, żeby one mi w razie co nie zmarzły. Także taka ciekawostka, jeżeli ktoś by był ciekawy.